Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj niedziela, piękny dzień i mam takie przemyślenie z tygodnia. Utkwił mi w tym tygodniu palec pana Suskiego w, w pamięci, w pamięci palec, ponieważ pan Suski, nie wiem czy słyszeliście, wszyscy zaraz wyjaśnię, e, powiedział, że nie udało się stu posłów zagłosować, e, ponieważ te, ten ekran tego tabletu, co się na tym głosuje, to urządzenie e, nie przyjmuje suchego palca. <laughs> Tak powiedział, suchy pajac, że, znaczy suchy palec, że jak jest, to to przeszkadza. I mnie to przeraziło, bo słuchajcie, stu posłów, owszem, no miało suchy palec, bo nie zagłosowało, ale to by znaczyło, że pozostałych trzystu dwudziestu miało mokry palec. I rodzi się oczywiście pytanie, gdzie oni go sobie zwilżali. No bo wiadomo, że no, no, część oczywiście z przyzwyczajenia po staremu jeszcze tam mokrym palcem jechali po tym tablecie na mokro, ale część ludzi e, pewnie bardziej brutalnych sposobów używało. Oczywiście każdy ma własne skojarzenie, gdzie można zwilżyć palec. Wiecie, jakie to musi być krępujące dla posłów? Siedzą przed ważnym głosowaniem, przyczajeni patrzą na, na palec, se patrzą, a to tak nie widać na oko, nie? Siedzą. Co oni muszą wykombinować, ten palec, jak go zwilżyć, prawda? No są różne sposoby, no nie wiem, w ostateczności można tam ta, takie coś, ale takie urządzenie głupie nie jest, kozę od barana odróżni, więc na pewno głos będzie unieważniony w razie czego. W najlepszej sytuacji jest oczywiście lewica, bo oni ostatnio bratali się z Jarosławem, więc palec mają pewnie jeszcze wilgotny. Ale co ma powiedzieć reszta z suchym palcem? Ja przejrzałem parę zdjęć posłów, nawet zobaczcie, niektórzy się nie kryją, prawda, gdzie będą palec nawilżali. Tutaj ewidentnie widać, niektórzy są w trakcie, niektórzy przed, niektórzy u kogoś, niektórzy u siebie, ale zobaczcie na pozostałych biedaków. Oni se muszą znaleźć taki moment, żeby ich nikt nie widział, żeby, prawda, coś z tym palcem, prawda, no żeby go gdzieś nawilżyć. Więc ja wymyśliłem, żeby przed wejściem do Sejmu był taki pojemnik e, na płyn do nawilżania suskiego palca, suchego palca. Tylko nie, nie, nie oczywiście nie w kształcie chrzcielnicy, no bo to antychrysty z P O by tam nawet paznokcia nie zamoczyli. Więc naczynie musiałoby być neutralne światopoglądowo i powinien je fundnąć premier. On miał mys-, miskę ryżu, powinien ją postawić przed wejściem, dzięki temu Polacy nie musieliby już zapierdalać za miskę ryżu. Oczywiście pierwsza musiałaby wejść Krystyna, żeby wyjeść to, co jest w misce, no i wtedy mamy miskę pustą. Wtedy potrzebujemy już tylko wodolejcy, więc do akcji znowu wkracza premier i opowiada o jakimś e, sukcesie rządu. No i miska już po chwili pełna wody. Tylko jest jedno zagrożenie, bo czytałem, że to urządzenie do głosowania nie działa w dwóch przypadkach, jak jest właśnie suchy palec i jak jest pusta mózgownica. Ja to sprawdziłem, <laughs> nieprawda, to jest nieprawda absolutnie, bo sprawdziłem, e, panu Sasinowi udało się zagłosować, także z mózgownicą pustą jest, no chyba że miał mokry palec, to już nie wnikam. A prawda jest taka, powiem wam na koniec, że czymkolwiek oni by tam nie głosowali, czy to by głosowali, nie wiem, suchą ręką, mokrą nogą, czy śmierdzącą pod pachą, to i tak efekt jest taki, że to my na końcu zostajemy z palcem w nawilżaniu. Także dziękuję bardzo. Nie, nie nawilżam, tylko sprawdzam, czy jest wiatr, bo nie było, a teraz jest, dlatego żegnam się z wami, bo jadę na żaglówkę. Trzymajcie się. Aha, i pamiętajcie jeszcze na, na Patronite mi wpłaćcie, bo, bo, bo se piwo chciałem kupić <laughs> jeszcze.
Na łódkę mam, ale, ale na, na piwo nie mam. A piwo nie będzie dla mnie, tylko dla żony. I to nie mojej, tylko kolegi.